Proszę Państwa, patronem tego miejsca był już i Fryderyk Wilhelm III, i Napoleon Bonaparte. W 1939 roku zaproponowano nawet zmianę nazwy placu na Plac Romana Dmowskiego. No ale niestety ten piękny pomysł poznańskich radnych został anulowany przez władze centralne. Gdzie? W Warszawie. W 1939 roku, tuż przed wybuchem wojny, plac rozkopano, przecinając go rowami przeciwlotniczymi. Dzisiejszy kształt zawdzięczamy dwóm wspaniałym artystom, a byli to Witold Milewski i Zygmunt Skupniewicz, którzy byli autorami przebudowy Placu Wolności. No to na razie tyle na ten temat, a teraz zapraszam Państwa na Stary Rynek. Bardzo proszę za mną.
Dzień 6 kwietnia 1798 roku był bardzo istotny dla rozwoju przestrzennego Poznania. Wtedy to właśnie w granice naszego miasta władze pruskie włączyły Muszą Górę, czyli dzisiejszy Plac Wolności. Nowe miejsce, nazwane Placem Wilhelmowskim, już wkrótce w wyniku ustaleń nowego planu przestrzennego stało się szczególnie atrakcyjne dla osiedlających się tu kupców i rzemieślników. W kilkanaście lat później jedną z nich nabył pod oficjalnym zamiarem postawienia tu pałacu hrabia Edward Raczyński. Taki był początek działań związanych z budową i uruchomieniem słynnej biblioteki. 6 kwietnia 1807 roku na mocy dekretu Napoleona została utworzona Legia Polsko-Włoska, składająca się z powracających z Włoch oddziałów polskich, które wzmocniono rekrutami z Wielkopolski. 6 kwietnia 1873 roku na trasie Sarnowa-Rawicz zaczął kursować konny omnibus. Jak donosiły ówczesne gazety, kursy odbywały się regularnie, nie było spóźnień, a i nowy środek lokomocji szybko podbił serca pasażerów. 6 kwietnia 1925 roku w Krakowie zmarł ksiądz Kazimierz Zimmermann, wybitny działacz społeczny, historyk, ekonomista i socjolog rodem z Trzemeszna. Był prawą ręką księdza Piotra Wawrzyniaka w kierowaniu Związkiem Spółek Zarobkowych i Gospodarczych. Kazimierz Zimmermann objął potem katedrę na Uniwersytecie Jagiellońskim. Z czasem osiągnął godność rektora tej uczelni. Wreszcie stanął na czele Wydziału Teologicznego na Uniwersytecie Stefana Batorego w Wilnie. Schedę zaś po Wawrzyniaku przejął ksiądz Stanisław Adamski, przyszły komisarz Naczelnej Rady Ludowej w Poznaniu i biskup śląski.
6 kwietnia 1945 roku przy ulicy Łąkowej w Poznaniu otwarte zostało Państwowe Liceum Budowlane, Drogowe i Wodno-Melioracyjne. Tego samego dnia w Rawiczu utworzono gimnazjum oraz liceum. 6 kwietnia 1980 roku Telewizja Polska wyemitowała premierowy odcinek serialu Kariera Nikodema Dyzmy. Główną rolę zagrał w nim poznaniak Roman Wilhelmi. Ten wybitny aktor zmarł 3 listopada 1991 roku.